Rok szkolny trwa już w najlepsze, a my przyglądamy się dzisiaj, co dzieje się w szkołach i przedszkolach na terenie gminy Kolbudy. A dzieje się sporo, co cieszy zarówno dzieci, jak i rodziców.
Na pierwszy rzut oka może tego tak bardzo nie widać, ale okazuje się, że jesteśmy jedną z tych gmin, które w dzieci i młodzież inwestuje najwięcej.
W największej szkole ZKPiG w Kolbudach gmina dokonała licznych remontów i modernizacji. Przed placówką stanął ogólnodostępny plac zabaw, unowocześniono system ogrzewania oraz odnowiono budynek, w którym odbywają się zajęcia z przedmiotów przyrodniczych. Szkoła stała się również bardziej przyjazna dla osób niepełnosprawnych. Wybudowano windę, a na korytarzach pojawiły się rampy dzięki finansowaniu z PFRONu.
W szkole w Kolbudach mamy dzieci poruszające się na wózkach inwalidzkich. Ta winda była niezbędna dla tej szkoły. Wreszcie udało się ją zrealizować.
Wskutek odejścia od tradycyjnych pieców węglowych w podziemiach największej kolbudzkiej szkoły pojawiły się niezagospodarowane pomieszczenia, służące kiedyś za skład opału. Dyrekcja szkoły i lokalny samorząd mnożą pomysły na ich przyszłe wykorzystanie.
W obecnej chwili przeprowadzamy kompleksowe badania dotyczące odwilgocenia tychże pomieszczeń i przystąpimy do generalnego remontu.
Gmina Kolbudy zadbała również o miejsce aktywnego wypoczynku dla dzieci i młodzieży w czasie pozalekcyjnym. Powstały dwa wielofunkcyjne obiekty sportowe, tzw. orliki. Jednym z nich jest kompleks przy ZKPiG w Kolbudach.
Jest to jeden z największych kompleksów tego typu, otoczony bieżnią, posiadający boisko wielofunkcyjne oraz drugie boisko ze sztuczną trawą. Mamy również boisko wielofunkcyjne przy szkole w Bielkówku.
Młodzi mieszkańcy gminy Kolbudy mogą rozwijać swoją tężyznę fizyczną nie tylko na boisku, ale i na wodzie. Zachęca do tego niedawno zmodernizowana przystań żeglarska nad jeziorem w Kolbudach.
Przystań jest dostępna dla wszystkich mieszkańców gminy Kolbudy, szczególnie dzieci i młodzież mogą korzystać ze sprzętu żeglarskiego zakupionego przez gminę Kolbudy ze środków Unii Europejskiej.
Największą inwestycją, jaka czeka gminę Kolbudy w następnych latach, jest Metropolitalna Szkoła Podstawowa w Kowalach. Koszt budowy ma wynieść ponad 36 milionów złotych. Placówka zostanie wzniesiona na granicy miasta Gdańska, gminy wiejskiej Pruszcz Gdański i gminy Kolbudy.
Obecnie trwają konsultacje, jeśli chodzi o komunikację. A co za tym idzie, kończymy prace projektowe nad ulicą Glazurową w samych Kowalach, która odciążyć miałaby ciąg ulicy Zeusa, która łączy drogę 221 z gminą Pruszcz Gdański.
Jak widać, gmina Kolbudy wychodzi naprzeciw potrzebom uczniów w obecnych i przyszłych placówkach oświatowych. Polecamy również zobaczyć nowa szkoła na terenie gminy Kolbudy oraz jak się miewa kultura w Kolbudach. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij polubić kanału.